Hejka kochani, dzisiaj ja z moją BFF testujemy czekoladę, którą robiliśmy na warsztatach. To jest jej, a to moja. Dobra, urywamy po kawałku. No, pokaż. Tiriri. Dobra, testing.
Pyszna.
Tak, moja czekolada ma. Powiem teraz składniki. Pianki, suszone owoce maliny, takie kuleczki karmelowe i śmietankowe, takie serduszka. Nataszka ma to samo. To smakuje jak normalna czekolada. Proszę Państwa, po prostu taka dobra. To jest mleczna czekolada z białą, ale z tym białym bardzo mało. Po prostu nasze dodatki, które same wkładałyśmy.
Pyszna, polecam.
Naprawdę ona jest taka dobra. A wy mieliście też warsztaty w szkole? To znajcie znać. My się częstujemy czekoladą. Zdrówko! Pa!